Witam widzów. Dzisiaj y, będziemy coś nowego testować y, z opryskiwaczem, gdzie stary traktor, a będzie nowe urządzenie, którego przyjdzie czas, będę testował na zbożu. No, witam.
Cześć, Andrzej.
Co mi za urządzenie tam zamontowaliście?
A, a więc chcielibyśmy Ci pokazać takie urządzenie najprostsze, jakie tylko jest możliwe, takie jakie chciałeś. Jak wtedy do mnie dzwoniłeś, to e, prosiłeś, żeby mieć sterowanie elektryczne z kabiny ciągnika. I mamy teraz takie nowe urządzenie, sterownik Optima siedemdziesiąt Manual Bar.
No, zgadza się.
Jest to urządzenie, które elektrycznie steruje każdą sekcją opryskiwacza, elektrycznie regulujesz ciśnieniem opryskiwacza i elektrycznie włączysz, wyłączysz opryskiwacz.
No to teraz tak, nie będę wyskakiwał z kabiny, tutaj kombinować, czy tam coś kombinować, tylko pójdzie automatycznie, tak?
Tak, pójdzie automatycznie z przycisku.
Ale tu widzisz, że to stary traktor, to, to nie John Deere, to...
To nie przeszkadza, bo właśnie te urządzenia możemy dostosować do każdego ciągnika i do każdego opryskiwacza, zarówno nowego i używanego. Tu nie ma żadnego znaczenia. A co jeszcze, Andrzej, najważniejsze, że e, tutaj ten, te urządzenie pełni Ci funkcję zaworu stałociśnieniowego, że masz wszystko pod kontrolą. Podejdźmy do urządzenia, to bym Ci pokazał.
No to, bo ja jestem zdziwiony.
O, Andrzej. I, i to jest tak, tak jak powiedziałem wcześniej, sterownik Optima siedemdziesiąt Manual Bar.
No i co to jest za urządzonko?
I to jest tak, sterownik, który włączy, wyłączy opryskiwacz do pracy.
Mhm.
Tutaj mamy tak, regulację ciśnienia, góra-dół, z przyciskiem jak ruszasz, to będzie tak, do góry to ciśnienie Ci wzrasta, do dołu maleje. I każda sekcja elektrycznie poprzez y, przyciski są
O, i, i, i to, to jest dobre, tylko nacisnę i nie będzie pryskać któraś strona.
tak, tak. I mało tego, co jest najważniejsze, regulacja ciśnienia. Jesteś w ciągniku, tak, i nie musisz, Andrzej, wychodzić wtedy, sięgać gdzieś za szybę z ciągnika czy coś, tylko masz, kurczę, wszystko pod tym.
Wie, więcej, mniej, tak?
I co jeszcze jest dobre, tak jak widzisz, w nocy na przykład pryskasz, manometr jest cały czas oświetlony.
A, to będzie oświetlone?
Tak, bo to jest, to jest specjalna dioda, która oświetla manometr.
O.
I co jeszcze jest fajnego, że skala na manometrze jest bardzo czytelna. Tu mamy jeden, dwa, trzy na środku, czyli takim ciśnieniem z reguły każdy pryska.
No tak.
I masz to wszystko na środeczku, tak? Później jest cztery, pięć, no i w tej granicy zawsze się poruszasz, gdzie jest pole zielone.
Zielone, zgadza się.
I mamy proste, małe, zgrabne urządzonko, takie jak chciałeś. Podoba się?
No podoba się.
To co?
Yy.
Odpalimy ciągnik i zaraz pokażę zasadę działania już na e, pracującej maszynie.
No zgadza się, no bo dla mnie to jest nowość.
A jak opryskiwacz ogólnie się sprawuje?
Bardzo dobrze, bo ja jestem zadowolony z jego, on ma lance szerokie i sześćset litry wody mogę wlać.
Zadowolony?
To to jest niebo ziemia.
To już...
Starym jeździłem powiedzmy parę dni, a tym za dzień robię. A teraz jak będę miał ten komputer, bo to komputer, tak?
O, no to właśnie. Kompu- no to jest taki sterownik bardziej, bo komputer to już wtedy liczy ci litry na hektar.
Sterownik.
Natomiast to ma sterownik, żebyś nie musiał się wychylać z kabiny ciągnika. Tak jak mówię, że największy kłopot.
Że, żeby nie, bie, nie biegać, mieć w jednym paluszku cyk, cyk, cyk.
Tak. Tak. I przed sobą wszystko masz, jedziesz do przodu, patrzysz się na drogę, na pole i na sterownik sprawdzasz, czy bary ci się zgadzają i ruszasz.
No zobaczymy, jak moja sześćdziesiątka będzie z tym działać.
Bardzo dobrze to, bo to jest bardzo no, proste urządzonko, na pewno sobie poradzisz.
No mam nadzieję, no bo tu nic nie ma, góra, dół. Tak samo tutaj góra, dół i, i pojechali, no.
Tak. To co, odpalamy ciągnik i sprawdzimy, dobra?
No spróbujemy, spróbujemy.
Dobra. O, i to jest Andrzej tak, traktor mamy odpalony, wałek włączony i teraz proste urządzenie. Włącz, wyłącz główny zawór, czyli opryskiwacz do pracy.
Do, do góry, no.
Tak, pyk.
Lampka się zaświeciła.
Lampka się świeci, w nocy będzie fajnie podświetlony i ustawiamy sobie ciśnienie do góry.
Ciśnienie.
Pyk. O, ciśnienie rośnie. No i teraz chcemy pryskać. Trzeba włączyć każdą sekcję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciśnienie nam spada i tu sobie podbijamy do góry te ciśnienie.
Za, zawsze na trójkę, żeby było.
No na trójkę, tak. Tylko tu obroty ciągnika musimy zwiększyć.
No tak, no.
I teraz tak. Yy, mamy te wszystkie sekcje włączone, główny zawór jest włączony i regulujemy ciśnienie do pryskania na trzy bary. I podbijamy do góry. O, i ruszamy pryskać.
O, no.
To teraz ty sobie spróbuj włączyć, wyłączyć.
No to te, te, teraz
Najpierw może, wyło- może wyłącz urządzenie najpierw całe, co? O. I teraz urządzenie mamy wyłączone. I teraz włącz urządzenie. O, i zmniejsz ciśnienie. I na dwa bary na przykład.
i spada, widać, że spada.
Tylko musisz o tak, yy, o.
Yy, a, pulsacyjnie.
O, tak, pulsacyjnie.
Jak zbije na zero, to nie będzie pryskać, tak?
Tak, to wtedy nie będzie pryskać. Albo można każdą też sekcję, zobacz sobie wyłącz, to też nie będzie pryskał. O, dalej.
No to tam widać na tym opryskiwaczu, że
No, tak. O. O, i nie pryska. I teraz, i teraz tak, wyłączymy urządzenie.
o, i nie pryska.
Pyk. No i teraz z powrotem włącz urządzenie i każdą sekcję i ustaw mu trzy bary.
Tylko podbijać musisz, bo on wtedy ma takie precyzyjne działanie za każdym razem, jak podnosimy. Tylko dłuż...
O, rośnie, rośnie. O, i od razu tam widać. O, oj, za dużo.
O, o, za dużo, tak. No i to sobie, o, bo on ma małą reakcję.
O.
Ten, żeby płynnie wskazówka nam chodziła.
I, i, ale jak dotykam, to szybko reaguje.
Tak, po, po dyszach.
Ja, bo ja patrzyłem o tam. I tak, fontanna jak większa, to wiadomo, że, że ten.
Tak. I co, podoba się?
No, podoba się zabawka, bo będę siedział w traktorze, tylko paluszkiem.
No właśnie, szyba zamknięta, nic ci do środka nie będzie woda żadna leciała, będziesz miał tak, jak być powinno teraz.
No, zgadza się.
To o to ci chodziło, o takie urządzenie?
No, zgadza się, o to mi chodziło, bo, bo chciałem takie coś mieć, żeby pokazać, że w starym traktorze można mieć sterowniki.
No, no właśnie tak, w starym traktorze i opryskiwacz może być nowy lub używany, że do każdego jesteśmy w stanie takie urządzenie też zamontować.
No tak, i, i jestem z tego zadowolony. Pojadę w pole.
No właśnie, to zaraz się nawet kawałek możemy przejechać w ciągniku, zobaczysz, jak to się sprawuje podczas jazdy, podczas pracy.
Yy, tutaj na łące,
No, no bo to i tak wodę mamy wlaną, to możemy przejechać się kawałek.
no to zaraz, o, wyłączę, spada.
Dobra.
Teo powyłączam na, na zero.
No i tylko tu te ciśnienie nam poszło, to musimy trochę...
Aha, trzeba zbijać, tak?
O.
A.
No, no i dobra. No dobra, to chodź Andrzej, lance rozłożysz teraz i przejedziemy po polu.
Jak to będzie wyglądać, nie?
Tak.
A zaraz, jak to było, to było tak.
Zapomniałeś.
No, bo już trochę nie, nie używałem ten opryskiwacz. Ej, bo z tamtej strony.
Najpierw tam, o, z tego, z tego.
Zgadza się.
Tylko czekaj, tam sobie wepnij najpierw, no nie, żeby... Albo i tak można.
Aha.
O.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, i teraz co, odpalimy?
I zobaczymy, jak to działa, nie?
Tak. Czekaj, to ja sobie z tamtej strony stanę.
Dobra, i zwiększ obroty teraz.
Większe? No.
Dobra, i teraz tak. I teraz tak, zamykaj sekcję każdą o, od tej strony. Pyk.
Y, ta, to, a piąta, ta, ta, i z tamtej strony to najdalej, tak?
O, no, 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 o. Tak, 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 tak.
A z tej to najbliżej.
A z tej to o ta, tak, tak.
No tak. Powiedzmy tak, piątka pryska.
Tak, i teraz
Yy, do dołu, do dołu wyłączony, tak?
tak, o, nie pryska.
O, odcięta.
Teraz czwórka, nie pryska.
Odcięta. I tak po kolei.
Tak. O i teraz włącz z powrotem.
A teraz włącz.
Czekaj, musi zgasić traktor, bo zgaś traktor.
No.
To, dobra.
A, o.
Dobra, i daj gazu.
O. No, działa.
O, i, wy, i wyłącz teraz.
Odcina. A teraz jak, jak włączę.
Dobra. I włącz.
O, działa. No.
I wyłącz teraz wszystkie na raz, o tym.
Wyłączyć?
O, o, o tym obaj.
A, tym, o, tak.
Tak.
No, zgadza się. No i tak jak widzicie, widzowie, sterownik działa tak, jak powinno być. I dopowiem, że ten sterownik jest bardzo tani, czyli niedrogi. I tutaj jest pan Mariusz, który mi ustawiał ten sterownik, no bo wiadomo, że trzeba nową maszynę ustawić pod każdy traktor, bo każdy traktor różni się ustawieniami.
A sterownik to jest jedno i to samo.
Tak.
No i jest bardzo prosty, bo przy pierwszym odpalaniu ogarnąłem to tak, że góra, dół, on, off i wszystko działa.
Prostszego nie ma.
A jak regulacja ciśnienia ci się podoba?
Podoba się, no bo tam tylko góra albo dół.
Bo...
Albo do góry, albo zbijam do dołu.
A, a zegar czytelny?
Czytelny.
Czytelny.
Czytelny. To jest tam od jednego chyba do pięciu, tak? Czy...
Do, tak mniej więcej w tych, żebyś pryskał, bo tam jest od jednego do dwudziestu pięciu na skali, ale to tak mniej więcej trzy bary, żebyś utrzymywał zawsze.
A, dwa... Na trzy, na trzy, zgadza się. Bo jak nie było tego, no to trzeba było do tyłu się oglądać i, i tak
Dokładnie. Niewygodnie.
niewygodnie, zgadza. A tak to jest w jednym paluszku i od razu widzę przed oczami, co się dzieje.
No najważniejsze, że proste, bo o to ci chodziło, tak?
Tak, żeby było proste, nie, żadnej elektryki, żadnego kombinowania, tak jak ten traktor.
Proste.
Coś się zepsuje, wziął młotka i pojechał dalej.
O, <laughs> dokładnie.
No, no.
To tu młotka nie używaj. <laughs>
Nie, no ale, ale tak jest, no niestety. Zresztą ten traktor ma ponad czterdzieści lat.
No to kurczę, no to jest, jest, działa.
No, jeździ, działa. No.
No to ty lubisz takie urządzenia.
No zgadza się.
<laughs> Proste i mocne
Proste, no bo mu-, musi być proste i powiedzmy wytrzymałe.
i wytrzymałe.
No. I dziękuję firmie Biardzki za ten cały sterownik i, opry-, i oczywiście za opryskiwacz, yy, które, którego będziemy testować na polu. Tylko wiadomo, nie teraz, bo mamy listopad, przyjdzie maj, będziemy wtedy testować. Być może jeszcze powstaną hydrauliczne lance otwierane, ale to jest kwestia przyszłości.
Marzy ci się <laughs> hydraulika jakaś, tak?
No marzy się, zgadza się, tylko no zobaczymy, jak to się potoczy.
Kurczę. To, to,
Nauczę się tym jeździć, wtedy może będą, będzie hydraulika, albo traktor zmienię, no to czas pokaże.
to przyzwycz, przyzwyczajasz się do wygody jednym zdaniem, jednym słowem, tak?
Zgadza się, zgadza się, bo też cały czas hektarów dochodzi, no niestety, i to trzeba troszkę coś zmieniać.
Lubisz to. Mhm. To pewnie większa pojemność jeszcze będzie i lanca hydrauliczna, co? Będzie potrzebna.
No, zgadza się, zgadza się.
Bo jak hektarów dochodzi, to ten opryskiwacz się coraz mniejszy robi, za mały na takiego gospodarza, tak?
No niestety, ta, takie czasy, że trzeba iść cały czas do góry.
Do przodu, dokładnie.
No.
A ty idziesz. <laughs>
No ja pomału jakoś tam idę.
No to super.
No i oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału Gienek i Andrzej, do komentowania i najważniejsze do odwiedzenia firmy Biardzki w Zbuczynie.
Tak, dokładnie.
No, zgadza się.
Dobra, Andrzeju, to nie przeszkadzamy ci, my jedziemy dalej. Powodzenia ci życzymy i dużo zdrowia.
I nawzajem, a ja składam i do domu dojadę.